22 kwietnia w Szpitalu Specjalistycznym w Kościerzynie burmistrz Kościerzyny Dawid Jereczek wręczył dyrektor Marzenie Mrozek symboliczny czek na 140 tysięcy złotych.
To są środki z naszego budżetu i tu dzięki decyzji Rady Miasta z grudnia ubiegłego roku te środki w budżecie zostały zabezpieczone. Od wielu lat miasto Kościerzyna właśnie w taki sposób wspomaga kościerski szpital. W tym roku wsparcie na wyposażenie i modernizację oddziału ginekologiczno-położniczego. Tutaj mamy nadzieję, że to przyczyni się do lepszych warunków dla urodzeń dla naszych mieszkanek z terenu miasta Kościerzyna.
Bardzo cieszymy się, że burmistrz odwiedził nas i z tak pięknym podarunkiem, jakim jest umowa na udzielanie dotacji celowej dla oddziału położniczo-ginekologicznego i neonatologii. Cieszymy się, że samorząd dotrzymuje słowa, razem można więcej, a te środki mają być przeznaczone, tak jak wspomniałam, na ten oddział, zarówno położniczo-ginekologiczny, jak i neonatologiczny, bo chcemy doposażać, poprawiać infrastrukturę tego oddziału i żeby nasze pacjentki, które trafiają, czuły się bezpiecznie, zadowolone, a pracownicy pracujący w tych oddziałach miały stanowczo lepsze warunki jeszcze pracy niż jak do tej pory.